Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i dzisiaj zaczynam troszeczkę nietypowo, bo zaczynam w toalecie dla inwalid na stacji benzynowej, a to wszystko dlatego, żeby oni nie słyszeli tego, co zaplanowałem. 2 tygodnie temu wyjechaliśmy z rezydencji spod Warszawy, no i oni nie wiedzieli o tym, że jak wyjeżdżaliśmy, ja wyłączyłem ogrzewanie. Także teraz najprawdopodobniej tam jest około 1, może do 5 stopni. W każdym razie temperatura jest nie do wytrzymania. Aktualnie jest godzina 23, więc oni nie będą już mieli możliwości wrócenia i znalezienia sobie hotelu, więc będą musieli spędzić tam noc. Będą musieli spędzić noc w totalnej zimnicy. Ja zabezpieczyłem się, kupiłem sobie farelkę, którą schowałem wcześniej przed wyjazdem i cały czas nagrzewam jeden pokój, także jeden pokój będzie mega, mega, mega ciepły, ale mam nadzieję, że nie dowiedzą się o istnieniu tego pokoju, bo schowałem ten pokój przed nimi i jest taki nietypowy. Nie pomyślą, że w tamtym pokoju mogłoby być ciepło i że mógłbym być taką świnią, żeby po prostu zrobić im coś takiego. Także szykuje się ciekawy survival, bo oni nie będą mieli możliwości ogrzania siebie jakkolwiek inaczej niż przytulając się sami do siebie, bądź szukania innych, bardziej wyrafinowanych środków. Nie wiem, może coś wymyślą, żeby było im cieplej, może rozpalą ognisko w środku salonu. Nie mam pojęcia, co zrobią. W każdym razie dzisiaj szykuje się niezła przygoda dla nich. Jeżeli jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce. Ale zanim zaczniemy, chciałbym wam powiedzieć, że na dworze jest około minus 18, minus 19 stopni, także jest potężnie, potężnie zimno. Także zrozumcie mnie, że chata jest naprawdę, naprawdę wyziemniona. Jezu, Wiolka, co to za kokardka? Wyglądasz jak świnka Peppa w wersji satanistycznej.
Ej, no musisz mnie zawsze obrażać? Bo że włosy mi przeszkadzają, a ty nagle włączysz kamerę i ja już mam być ogarnięta po tylu godzinach podróży.
Dobra.
To logika jest,
Przeproś mnie.
Za co? Za świnkę Peppę w wersji satanistycznej?
że... Dobra, chciałbym do domu wrócić, tak? Już, bo zmęczony jestem, przemęczony.
Dobra, lecimy właśnie lecimy na rezydencję. Co tak się na mnie patrzysz, jakbym cię skrzywdził? To nie ja ciebie skrzywdziłem.
Skrzywdziłeś mnie.
Nie, to rodzice ciebie skrzywdzili.
Obraziłeś mnie. Dobra! Aha!
To tata świnka i mama świnka cię skrzywdzili.
Tata świnka!
Ała!
Są takie świnie czarne, wiecie, o co mi chodzi?
To są dziki.
Nie dziki, ale dobra, no niech będzie.
Dobra, w każdym razie jaracie się, że wracamy na Warszawkę w końcu na rezydencję.
Tak, jaramy się. Znaczy, fajnie jest tu wrócić,
2 tygodnie nas nie było.
No generalnie to jest tak, jestem zmęczony po podróży, chciałbym już tam wrócić, odpocząć, położyć się.
tylko zostanie nas dużo śniegu. Ja już zasypiam.
Jeszcze już zasypię. Dobra, no to co, jedziemy chyba, nie? Ile będziemy tu stać? Wiola, cieszysz się, że wracamy na Pocieszowo?
Tak, tylko czekam aż...
Wyłączę kamerę.
Tak. Jesteś kretynem.
Dlaczego?
Mówiłem ci nie jedź przez tą zaspę.
Przed domem się zasypiałeś.
Przed samym domem teraz będziemy marzli na dworzu, bo się zakopałeś. To nas tu wyciągnie teraz na środku pola.
Tylko ty tak potrafisz, tylko ty.
Prawie ją trafiłem w głowę.
Dobra, co?
Dobra, Jaszczur, wyjedziesz jakoś. No nie moja wina, zobacz, ile tu jest śniegu, stary.
Co ja mam wyczarować skrzydła i odfrunę teraz, tak?
No dawaj, wyjedź.
A jak ja mam to zrobić?
Dobra, sami doprowadziliście do tego, jak wy w ogóle tu wjeżdżacie?
Ale skąd ja miałem wiedzieć, że jest tyle śniegu, stary? Tu jest...
Przecież jesteś kierowcą, to patrzysz przed siebie i widzisz, że jest góra śniegu.
Zaspa, ale on nie patrzy, bo on myśli o różowych migdałach.
Czyli wjechałeś w największy śnieg.
Dobrze, wyjedziesz czy nie?
A weź spróbuj wycofać.
Dobra, dawaj, ja sobie jeszcze pójdę. O, nie wycofam, widzisz?
Tylko nie o to, bo urwiesz, stary.
No i nie da rady.
Dobra, chłopacy, pchajcie.
Pana to jak mieli, mieli, mieli cała ośka.
Ale sam...
Widzisz?
Ale wiesz dlaczego, bo trzeba tamto odepchać. No to.
To?
No.
No to po łopatę musisz iść do domu. Kierowcą byłeś, to teraz idź po łopatę.
Co?
Dobra, to ja się chowam do środka, do samochodu.
Ważne.
Wiola, dziki. Słyszałem takie.
<laughs>
A nie, to twoje przecież bracia. Świnka Peppa.
Ja się chowam, a wy co?
Ale patrz, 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 patrz jak walczy. Sam garbus. Tu nikogo nie ma za kierownicą. Sam garbus walczy.
No, garbusik się chyba
Ja walczę samym z sobą teraz tutaj w tym aucie.
A może on nie może, bo też musisz wyjść.
delikatnie się wkurzył, garbusik. Nie denerwuj się, garbusik.
<laughs> On się wkurza, zobacz. Nie reaguje na to.
Zadowolony jesteś z siebie?
O, już się uśmiechać możesz.
Już prawie się mogę uśmiechać, naprawdę do końca, ale jeszcze nie mogę całego uśmiechu.
No.
Jeszcze nie mogę całego. Udało się.
No i co?
Zimno.
No udało się, ale byłeś przekonany, że się nie uda.
Zimno jest, możemy naprawdę dom, proszę.
Ej!
No dobrze, idziemy.
No to chodź.
Zimno wam już?
Ej, stój!
Dobrze, o to chodzi.
Zimno już?
Co zimno?
Zimno?
Nie, mi jest cieplutko.
Chodź, w końcu w domu!
Dawaj, chłopie, otwieraj, zimno jest.
A co wy tu robicie?
No jak to? Widzisz kanał beze mnie? Bo ja nie.
Treneiro!
Co wy tu
A
Ile wy tak
robicie?
czemu tutaj
stoicie?
A co?
Co oni tu
jest trener z swoją dziewczyną?
Przecież
robią? Ej!
Co tu
sprzątać miała, tak?
A ty co ty tu robisz?
robi trener z swoją dziewczyną?
Sprzątać miała.
Jaszczur!
Tu jesteśmy, to teraz tu będzie sprzątać.
Sprzątać miała twoja dziewczyna? A to może byś się przywitał ze swoją dziewczyną.
Jaszczur, to
No idę właśnie.
Czemu trener przywiózł jego dziewczynę?
jest chyba twoja dziewczyna.
O co chodzi?
A czemu? A dlaczego ty jechałeś bez...
Trener! Czemu ty przywiozłeś jego dziewczynę?
Jak ona się tu znalazła w ogóle?
No bo chciała przyjechać do Jaszczurka, to co? Miałem ją zostawić? Na stacji czekała.
A co ty taki zadowolony jesteś w ogóle?
A zapiąłeś ją porządnie? Żeby się krzywda nie stała?
Co ty taki zadowolony jesteś?
Boże!
Znaczy no...
Jesteście okropni!
Dobra.
No a to jest ważne, czy ją zapiąłem, czy nie.
No dobra, nie
No,
Ale aż się czerwony zrobił.
Otwórz te drzwi, bo mi jest zimno.
no właśnie, kto ma klucze?
No bez kitu zimno jest, otwórzcie.
Proszę bardzo.
Ciepłego łóżeczka.
Wiesz co, a...
Chodźcie.
Czemu tu słoik leży na ziemi po ogórkach? Kto ogórki zostawił? Jak...
Ogrzejmy się na chacie.
O, to one już nie są dobre.
Ale tu wcale nie ma różnicy jakiejś temperatury, jak mi się wydaje, co?
No, też mi się tak wydaje.
Fuck.
Dobra, gdzie my ściągamy buty?
Dobra, gdzieś tam ściągamy buty.
Ty!
Nie, nie podoba mi się to.
Izra.
Nie podoba mi się to, ja nie ściągam butów tak. Albo dobra, mogę mam grube skiety, ale... Nie, bo ja idę sprawdzić pompę ciepła. Ja idę sprawdzić pompę ciepła.
Czemu to jest tak zimno?
Chata za 10 milionów i tak zimno?
Ej, no serio, to jest bez...
Ej, ty ja...
Dobra, rozpalcie światła.
A ty sobie jaja ze mnie robisz? Czemu to jest... Czemu to jest zimno?
Herbatki, herbatki.
Dlaczego jest...
Albo
Jak na dworzu.
Nie ma ogrzewania?
dobra, nie. Ja muszę coś założyć.
No powiesz mi, to jest twój dom.
No skąd ja mam wiedzieć, Wiolka?
No przecież tu jest jak na dworzu.
Kurde, nie wiesz, dlaczego jest nie ma ogrzewania?
Weź kuchni. Nie widać.
Jak nie widać? Ja widzę.
Ty, powie mi ktoś coś?
Ja też widzę.
Ej, wytłumaczy mi ktoś?
To jest twoja kamera chyba nie.
Co?
Czemu jest pompa ciepła włączona?
Jak to jest?
Jest przestawiona na lato.
Jak wy przestawiona na lato?
No pompa jest przestawiona na lato. Normalnie.
Ja się w takim razie pytam ciebie, bo ty to robisz za każdym razem.
Nie, nie ja robiłem ostatnio. Nie, to ty.
Nie, ty!
Dlaczego ja miałem robić?
Nie, Dredziasty był ostatni w domu. Tutaj przyjechał. Nas nie było i on tutaj był.
Dredziasty był ostatni w domu.
No tak.
A bez kitu.
Dredziasty!
Dredziarz był.
Dredziasty, chodź tutaj!
Ile tu jest stopni?
Co ja bluzę szukam jakiejś?
Patologia.
W dupie masz swoją bluzę!
Tu jest chyba 0 stopni w środku.
Nie, jest trochę stopni. Czekaj, zaraz ci powiem.
Byłeś tu? Ile?
5 stopni.
2 tygodnie temu wyłączyłeś pompę.
A to super, no. Luksusy.
Co ja bluzę szybko poszedłem ubrać jakąś jeszcze, bo zimno jest.
Wyłączył pompę. Wyłączysz coś
Dredziarz jest 5 stopni.
No, aż normalnie leci mi dym z buzi.
No ja widzę właśnie. Widzę i jak mówię, to widzę normalnie.
Widzicie, co to?
Ale dlaczego wyłączysz pompę? Na złość to robisz?
Jak ja? Ale o co wam chodzi teraz?
No a kto był ostatni w domu?
No ktoś wyłączył pompę.
Ja byłem ostatni w domu.
No właśnie.
No to ty sam się przyznałeś właśnie.
No i co z tego, że byłem ostatni w domu?
I co, było ciepło ci w domu?
Nie, zimno było.
No na pewno aż tak.
Cały czas. Zimniej niż teraz.
A to dlaczego?
Cały czas zimno tutaj jest w tym domu i mi nogi zamarzają, kości mi zastygają i kruszą się palce aż od
A dlaczego jak z tobą rozmawiałam?
Tak, a w garażu to nawet śnieg jest, stary.
tego.
Jak jest śnieg, stary?
No śnieg jest w garażu normalnie. Proszę sobie zobacz.
Nie wierzysz?
Patrz, patrz na to.
Zobacz, co tu się dzieje.
Dlaczego jest śnieg, w garażu?
No widzisz? No ja też się zastanawiam.
Mi aż z zimna to palce odpadają, no. Zimno jest tak.
Śnieg.
Co to ma być w ogóle w tym domu? Pompa jest odpalona teraz, czy co jest zrobione?
No odpalił.
No już odpaliłem wszystko, ale no to ja nie wiem, ile się będzie grzało, stary. Z 2 dni to będziemy tutaj 3 może nawet umierać.
Ile?
No ile nas nie było, to jest ogrzewanie podłogowe, woda jest to bardzo, bardzo chłodna pewnie w tych rurach.
Okej, tu jest moja fareleczka. Fareleczka już działa, w pokoju jest około. Już zrobiło się 12 stopni. Od tamtego momentu minęła godzina od ostatniego nagrywania, bo też nie chciałem, żeby się zorientowali, bo prosili mnie, żebym zajął się pompą ciepła i żebym to naprawił. Nie przemyślałem jednej rzeczy, że ja też, no wpieprzyłem się na minę. Tak naprawdę wpieprzyłem się na minę, bo przez 3 dni będzie mi tutaj masakrycznie zimno. Tylko ratuje mnie ta farelka. Oni już teraz farelki nie kupią, o tyle dobrze. No i co? I zobaczymy, jak sobie radzą. Bo wydaje mi się, że po prostu znienawidzą mnie za tą noc. Znienawidzą mnie za tą i za następną noc. Za następną już nie, bo za następną będą mieli farelkę. Ale za tą noc mnie nie znienawidzą. Po prostu mnie znienawidzą. Mogę się ogrzać z wami? Bo jest strasznie zimno.
No. Co ty powiesz, tak?
Stary, ale ten kominek nic nie daje.
Co ty powiesz, tak?
No.
No chyba dlatego stoję centymetr od niego, wiesz? I tak mi jest zimno. Taki kominek na taką chatę wielką, to jest jakiś żart.
No, on jest za mały.
Ta podłoga w ogóle się nie ogrzewa. Gdzieś włączył to w ogóle na pewno?
No, podłogowe ogrzewanie się rozgrzewa przez 2 dni, stary.
Aha, i co, mamy 2 dni tak stać centymetr od piekarnika, tak?
Ale jakiś mega nieszczęśliwy się nie wydajesz, stary.
No bo ja nie jestem nieszczęśliwy, tylko mi jest zimno. Ale zaraz pójdę do łóżka, się rozgrzeję z kobietą swoją. A ty co? Wyjesz Mars, dziadu.
Aha, no, to będę stać koło kominka, stary.
Jaszczur? No mogę się do was dołączyć?
Co? Do jakich nas? No przecież jesteś z nami.
No ale w sensie do ciebie i do dziewczyny twojej.
No chyba cię posrało, ty. Zgłupiałeś?
Ale czemu? Przecież Natalka dobrze rozgrzewa.
Ja nie jestem cieplejszy. Ty, ja ci się rozgrzeję. Ty. Masz tu parówkę, się podotykaj po swojej.
No ale o co ci chodzi? Co nie można?
A co, można?
Wolna Polska, stary.
Aha.
Sama może zdecyduje.
Ja ci zdecyduję, zaraz cię kołkiem zdecyduję. Jeszcze jedno słowo, tak?
Słyszysz, co oni gadają?
Skupiałeś?
Nie, możemy iść na wojnę, jeżeli chcesz.
Tak?
O nią, tak.
Tak? No i dobra.
No i zobaczymy.
Tylko się nagrzeje i idziemy.
Masz to wygrać.
No i dobra.
Widzisz? Ona cię tylko podpuszcza, bo ona tak naprawdę ze mną chce spędzić noc.
No tak, na pewno. Nie zesraj się, znowu se kupę pojesz z dredziarzem i może się rozgrzejecie w ten sposób, co?
Ale co ty się czepiasz? Sam byś zjadł.
Co ty robisz, stary?
Ja sobie poduszkę ogrzewam, stary, sucharkę.
Poduszkę?
No, patrz, jaka cieplutko już jest.
Fajny napis tutaj ułożyłeś z tych świeczek. Help.
No, bo potrzebuję pomocy w tym domu przez was.
No jest zimno, ale czemu przez nas? To ty wychodziłeś, znaczy dredziarz wychodził ostatni, a ty się zajmujesz zawsze sprawdzaniem tego.
No. Tak, ja się zajmuję, jestem tutaj dozorcą może jakimś, który ma się tym zajmować, czy tam konserwatorem.
Może nie dozorcą, ale tym akurat się zajmowałeś, więc.
Nie ma takiej możliwości, ja tego miałem nie inaczej, ja to ustawiłem dobrze, jak wyjeżdżaliśmy, żeby było ciepło, żeby się utrzymywała stabilna temperatura, a to dredziarz wyłączył, więc nie moja wina.
A to co to jest?
To jest do węża, ale też ogrzewa, zobacz, przyłóż sobie rączkę, przyłóż rączkę, żeście...
Chyba innego węża możesz co najwyżej ogrzać tym.
I właśnie ogrzewa bardzo dobrze i to tego większego.
A ty po co przylazłeś?
Nie, szmaciarz jaszczur cały czas siedzi, lata za tą Natalką. No tak,
Za Natalką lata?
Dziewczyną, no to chyba logiczne, tak, że
to bym mnie ogrzała.
To tak to co by zrobiła?
No ogrzała, strasznie. Cały czas za nią chodzi. Jak się pozbyć tego debila? Skurwiela za przeproszeniem.
Co się pozbyć kogo? Ty jaszczura od jego dziewczyny?
Jaszczurka. No czemu? No w porządku jest Natalka.
Ale co, po co ci Natalka? Ale po co ci Natalka?
W porządku jest, co ty się tak smyrasz?
No, żeby ogrzać.
Co ty się tak smyrasz tą rączką?
Ona mnie ogrzeje jaja. Wszyscy będą zadowoleni.
A jaszczura kto ma ogrzać? Kto ma ogrzać jaszczura?
No przecież ty tu będziesz miał wolne chyba łóżko.
No.
A ja tu obok.
Aha, czyli chcesz wziąć Natalkę, chcesz wziąć jego dziewczynę i...
No tak, a czemu nie? A co mi zaszkodzi?
No właśnie, ja widzę, że ona ci chyba może nawet pomóc w tym momencie. Ta rączka cię świerzbi troszkę, co?
Nie no, po prostu tak nie swędzi tutaj.
Tylko że pamiętaj, że nie bierz przykładu z jaszczura, bo to jest dziewczyna twojego kolegi i nie powinno się za nią brać.
Ale wiesz, nie ma takiego wagonika, jakiego nie można obczepić, prawda?
A co ty robisz? Tu na pewno nie jest 21 stopni.
No na pewno.
Ogrzewasz termometr.
Patrz. Przy 21 stopniach by było takie coś?
No nie byłoby, tu jest około 6 stopni?
No możliwe.
Co to ma na celu, powiedz mi, przykładanie tutaj?
To ma na celu, że jeżeli ja mam być stratny na zdrowiu przez ten zasrany dom, no to chociaż zyskam pieniężnie. I opędzluję miejsca im tutaj w tym pokoju, bo pewnie będą chcieli się ogrzać, tak? Albo Natalka, albo Jaszczur, albo Wiolka, albo Dredziarz będą chcieli się... A może Dredziarz nie, bo Dredziarza lubię. Ale może Wiolka i Jaszczur będą chcieli się ogrzać, to im sprzedam miejsce tutaj. Zobacz, za chwilę wzrośnie mi tutaj temperaturka przynajmniej o 1 stopień. Gdy dojdzie do około 27 stopni, powiem, że wykminiłem bardzo dobry patent i właśnie podgrzałem tym grzejniczkiem i suszarką tak tutaj temperaturę, że mają już cieplutko i mogą się ogrzać, a powiem, że za 200 nocka.
Nikt ci to nie uwierzy. Jakbyś tutaj miał z 18 stopni, to może by ci uwierzyli.
Uwierzę. Stary, to jest Wiolka i Jaszczur. <laughs> Widzisz, nawet się trener zaśmiał, widzisz?
Jak to mówię, nic osobiście, ale biznes jest biznes.
Jest biznes.
Adam, prośba jest.
Co tam?
Wiesz, że jesteśmy kuzynami, więc pewnie się na to zgodzisz. Jaszczur dostanie tu łóżko za darmo.
No.
Natalce zaproponujesz 500 zł. Więc wiadomo, że ona nie ma kasy i Jaszczur nie zapłaci za nią, bo też jest żyła, sam o tym wiesz, nie? A więc co to oznacza? Że Natalka ma wolny pokój. A co to oznacza? Mission complete.
<laughs> Mission complete, no? A jak będzie mission passed, bo ja nie wezmę tutaj jaszczura przenosuję za darmo.
No tak.
Mi się to nie podoba, bo ja nie mam żadnych korzyści w tym, rozumiesz?
Ale to będziesz miał moją korzyść, że będę po prostu sprzątał ci ten pokój przez tydzień.
Stary, ja tutaj zamarzam.
To rozumiesz.
Ale przez tydzień masz sprzątanie, a ja mam tados.
Dobra. Z racji tego, że chcę, żebyś miał w końcu ten swoje mission complete, no to ci to zrobię. Tylko że wiesz, nie podoba mi się dalej, że to jest dziewczyna kolegi. Ale w sumie nie, Jaszczur jest frajerem, tak się zachowuje co do innych dziewczyn i w ogóle, co do twojej się tak zachował, więc idziemy na to.
No i widzisz, jak my się zgramy.
A pokaż to jeszcze raz mission complete, to mi się spodobało.
No to już nie, nie.
No to jak zrobisz jeszcze raz, to idziemy wtedy na to. Dawaj, jeszcze raz musisz to zrobić.
Nie, nie mogę.
Inaczej nie idziemy na to, musisz zrobić jeszcze raz.
Powinienem komuś to zrobić, tak?
Musisz, mission complete jeszcze raz, bo ja chcę to zobaczyć jeszcze raz.
No jest.
No pokaż, jak zrobisz. Pokaż.
Jak zrobić mission complete?
Mission complete.
Mission complete.
To...
<laughs>
Było kiedykolwiek tak zimno w tym domu?
O, przyszedł ten, co przez niego zimno tu jest.
Nigdy tak zimno nie było.
Bo nigdy zimno nie było, to było tego nie wyłączać, a nie teraz w futrze siedzisz i o.
No w końcu jestem zawinięty, no byłem trochę, tak kiedy my tu byliśmy?
Przecież człowieku, ja stóp nie czuję. Wiesz, ile mam par skarpetek? 5.
To się zimniej zrobiło, ale co ty na mnie winę zganiasz, naskakujesz na mnie?
Ale jak ja tu byłem ostatni, wszyscy byliśmy, to było ciepło.
Co od razu moja wina? No ale jak śnieg jest!
Potem ty zostałeś, nagle jest zimno.
Zimna pogoda, to zimno jest chyba, tak?
Nie, ten też był śnieg.
Co na mnie winę zganiasz, człowieku? A ty co, też tak uważasz?
No ale Dredziarz, rzeczywiście byłeś tutaj ostatni, wyjeżdżałeś stąd.
No i co, i od razu...
Patrz, nawet prąd przestaje działać.
Musiałeś coś naklikać, no.
Nie wiem, co tu się stało.
Nie możesz się przyznać?
Ale dlaczego ja mam się przyznawać?
No, że naklikałeś coś i nie grzało.
Nie zganiajcie na mnie winy. Ja tutaj zostałem, jest zimno i to nie jest moja wina, że jest zimno, tak? Co na mnie winę zganiacie?
Nie, kosmici.
Co naklikałem, co gdzie naklikałem?
Wcisnęli nam guzik, żeby było zimno.
Jakie guziki? Co, jakie, o co wam chodzi? Jakie guziki?
Ja nie mogę z nim, no to a kto wyłączył? Kosmici?
No a kto? No byłem ostatni, no i co z tego?
No tylko ty tu byłeś. Byłeś ostatni i byłeś jedyny, no to kto wyłączył?
No i zimno jest.
Logicznie chyba ty.
Nie wiem, ale to nie ja. No. No i co?
Nie gadaj ze mną.
I na mnie winę będziecie na siłę zganiać, tak czy co?
No jak na siłę? No jesteś jedyną osobą, która mogła to zrobić.
Dobrze, dobrze. Ja idę się schować, bo mi jest zimno. Ja żałuję, że ja w ogóle tu zszedłem do was, bo jest tak zimno, że aż nie chcę nigdzie chodzić tutaj po tym domu.
Dziadu nawet się nie przyzna. Nawet się nie przyzna.
Ja wracam do siebie.
Załatwię teraz jakieś, nie wiem, ogrzewanie, bo inne.
Ty sobie załatwiaj sam. Sam sobie ogrzewanie załatwiaj.
Wiolka? Co jest?
Hejo.
58 stopni?
Ustawiłam się, nie? Ja jestem cwana. Co, nie przemyślałeś tego?
Nie no, przemyślałem, bo tu przyszedłem, ale...
Przyszedłeś do mnie.
Nie, przyszedłem do twojego pokoju. No i nikt inny by tego nie zrobił, no bo tylko ty miałeś dostęp do sauny, ale dlaczego wszystkich tutaj nie zaprosisz?
No ta, już będę się tu gnieździć ze wszystkimi. A co, oni sobie radzą sami. Jak chcą, to wejść tutaj, to niech płacą.
Że co?
<laughs> No dobrze słyszałeś, niech płacą. Tylko tobie to pozwalam, no bo to jest jednak, nie mogę się z tobą rządzić. Chociaż też powinieneś płacić, no ale już mniejsza.
No jak w moim domu chcesz, chciałabyś, żebym płacił, to...
No dlatego mówię, że no jeżeli by nie był twój dom, no to byś nie płacił, byś płacił znaczy, ale że jest twój dom, no to nie musisz płacić. Taka jestem miła, widzisz? Ale sama płacić.
Aha. Czyli nie pozwolisz im tu wejść, tak?
Biznes is biznes! Nie, nie ma! Tylko tak będę sobie siedziała. No i ty możesz oczywiście, nie? Będziemy się z nich śmiać. Wiesz, jak to będzie śmieszne? Tylko jakoś... No będziesz trzymał drzwi, ja będę trzymała drzwi, to nie dadzą rady.
No ale... Ja Wiolka nie mam zamiaru trzymać drzwi, ja wychodzę stąd.
Dlaczego? Co, źle tu jest?
Bo tu jest za gorąco.
No bo usiadłeś najwyżej, gdzie jest najwyżej, gdzie jest najgorąco.
Nie, tu mimo wszystko jest sauna, tu jest za gorąco, Wiolka.
Nie, no to obniżę trochę temperaturę, jak będzie mi za gorąco.
Dobra, wychodzę stąd, Wiolka.
Tylko nikomu o tym nie mów, bo oni sami na to nie wpadną, bo są za głupi na to. Proszę, proszę!
Dobrze, nikomu nie powiem.
Tak? Tak.
Dobrze, nikomu nie powiem.
Ktoś niech tu przyjdzie.
Nikomu nie powiem.
Dobra, muszę tam zamknąć drzwi. Dobra.
No i co? Dredziarz? Słuchaj, miałem ci o tym nie mówić.
Idź, idź, zimno, idź.
Wiem, miałem ci o tym nie mówić, ale na dole jest pewna rzecz.
No co? Co jakieś dochodzenia pewnie znowu. Co ty chcesz ode mnie?
Sauna jest na dole, dredziarz. Sauna.
O Jezu, zapomniałem. I co, idziesz na saunę?
No, stary, ja już byłem. Gorąco.
Jak byłeś?
Gorąco. Cieplutko jest jak ja pierdzielę.
Dobra, idę, dobra, w sumie, a co mi tam, idę szybko, nie będę się przecież grzał tyle czasu, pójdę szybko sobie na saunę, będę miał z głowy. Pójdę na saunę i będę miał z głowy. To dobrze zrobię, o Jezu, już sauna, kochana! Co? Ej, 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 halo, halo, co ja mam się szarpanina? Jak ona tam się rozłożyła? Fu, ty będzie, ona chce tam spać? No wejdź, chcę, no dawaj. Ja nie będę się z nią szarpał, no co to ma być? Chcę!
Płać.
Chyba żartujesz sobie. Nie, ode mnie żadnych pieniędzy nie dostaniesz, na pewno nie.
O, ale to ty nie będziesz... To jest moja sauna i tylko tam może wejść. W moim pokoju?
To sobie wchodź. To sobie wchodź.
To w moim pokoju, to moje.
Nie będę się szarpał.
Nie!
Wariatka, nienormalna.
Chcesz wejść, to żeby ci było ciepło, to płacz, powiedziałam. Ha?
I co, po to mnie zawołałeś? Wiedziałeś pewnie, że tak będzie, przyznaj się.
No wiedziałem.
O, ty gnoju! Bez kitu, bo ty nic nie będziesz mówić! Ja ci dam! Miałeś nic nie mówić i dlaczego... Opa, dlaczego się wygadałeś? Uuu, dobra. Ale masz przerwane. Masz szczęście, że jest zimno.
Co robicie?
Tak cieplutko tutaj jest. W garach. A w ogóle Jaszczurka, zapomniałem powiedzieć. U mnie w pokoju jest bardzo ciepło, nie?
No i co?
Mam ponad 20 stopni, stary, bo sobie tak nagrzałem. Nie dość, że wziąłem sobie od węża tą maszynę do grzania, tą lampę.
A, wziąłeś inkubator, tak?
Tą lampę sobie wziąłem, to jeszcze mam suszarką podgrzałem fajnie łóżeczko. Tak nagrzałem świeczkami, że mam ponad 20 stopni. Jak chcesz, to mogę ci oddać po prostu ten pokój za darmo. Choć jedno miejsce sprzedam, ale tobie mogę za darmo.
I jaki ty masz w tym biznes?
Jedno miejsce będę sprzedawał, no mogę ci po prostu, jednej osobie powiedziałem, że dam za darmo.
Aha.
Kamuś ma dać się w pokoju, no to mu, tak to bym mu oddał, ale no oddam tobie.
Wiesz.
Z racji, że jesteśmy ziomeczkami, to ci oddam, bierzesz czy nie?
No dobra, no to bierę, no.
No to bij pionę. No.
No dobra, ale ja mogę wziąć, tak? Czy co?
No jeżeli chcesz ją wziąć, no to za nią 5 stówek będziesz musiał dać. Bo drugie miejsce sprzedaję, nie? To 5 stówek.
Jak to?
No może 4 paczki, tak.
No to nie, to ja nie idę na takie coś.
To co, to idziesz sam, tak?
No tak, no przecież nie będę płacił.
No to właśnie, no tego idź.
Jak za dziewczynę nie zapłacisz?
No 400 to by można było sobie hotel wynająć człowieku obok.
Ej!
Ale tu hotelu już też do tej godziny nie wynajmiesz.
No.
No dobra, no ale też nie będę płacił.
O to chodzi właśnie, że cena uwzględnia wszystko.
No chyba lepiej, żeby było jednej osobie ciepło niż żadnej.
No widzisz, prosto, prosto.
Odpalę jej tam świeczki gdzieś w koło niej i będzie dobrze.
No. Tam masz już wszystko poodpalane, stary, w pokoju, więc nie musisz się o nic martwić, nie?
No, ja ci dam świeczki i będzie dobrze.
Zobacz, przedstawię ci tutaj room, widzisz jak ile stopni masz? 21 i ciągle rośnie.
Ty, ale faktycznie, tu jest na pewno cieplej niż tam.
No. Tu jest o wiele cieplej, stary, i tutaj masz jeszcze, zobacz, tu cały czas ci grzeje ładnie, pięknie.
Od razu wszedłem, poczułem falę, nie?
Dodatkowe świeczki masz jeszcze do zapalenia, jakby ci było naprawdę zimno, ale tutaj będę cały czas z tobą, więc będę czuwał, nie martw się. No.
No dobrze dajesz. Jeszcze mamy kocyki i kołdrę. Gitara.
No może co się martwić, stary, tutaj ja mogę sobie spokojnie zdjąć kaptur.
Nie zmarzniemy, mi się wydaje.
Ja mogę spokojnie...
Chodź, Adam, na słówka. Czyli co, jednak twój plan się powiódł, tak?
No widzisz, mówiłem, jaszczur będzie Łatwiutko, ale kto by nie chciał takiego pokoju, stary, ale cztery jak tam weszliśmy, to było już cieplej, o wiele cieplej.
No było, no ale to było z 2-3 stopnie różnicy, stary, a nie 21 stopni.
Tak maksymalnie może było te 9 stopni, a on mówi, że już jest 21.
<laughs> No dobra, w każdym razie ja mam jeszcze jedną rzecz, o której się nie mówiłem. Na dole jest sauna.
O, faktycznie jest sauna.
Jest sauna.
A my marzniemy, tak, dobrze, że teraz, ale ja zjadłem teraz, to mi nie jest tak, bo zjadłem ciepły posiłek, nie jest tak zimno. Nie ma takiej tragedii, ale dobrze, że mówisz.
Nie, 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 nie.
Fuuu.
Nie ma wejścia.
Czemu nie ma wejścia?
Nie ma wejścia, bo to jest moja sauna. Jest...
Ja, ale jak twoja sauna to jest sauna do użytkowania dla każdego, wcale?
No teoretycznie jest w jej pokoju.
No to co, że jest w jej pokoju, ale jak wcześniej też mówiłeś, że tu każdy może korzystać z tej sauny.
No tak, ale no teraz jest, widzisz, jest zimno, jest tragedia.
No właśnie. No właśnie, jest krytyczna sytuacja, no to mnie wpuść!
Trzeba robić biznesy. Słuchaj, 10 zł, 100 zł.
A to jest...
Boże, przepraszam, 10 minut 100 zł.
<laughs> Nie ma nawet takiej opcji.
No płać!
Nie ma nawet takiej 10 minut za 100 zł!
No, słuchaj, albo zamarzniesz, albo płacisz za 10 minut 100 zł. No to jest lepsze.
Nie wchodzę w to. Nie ma takiej możliwości, no wpuść mnie do środka! I mnie nie denerwuj, wpuść mnie tam.
Słuchaj, mogę na ciebie patrzeć?
O!
Nie, bo wypuszczasz mi ciepło!
Ja tam wejdę zaraz. Ja tam wejdę tam. No chcę się siłować? Mogę normalnie sobie.
Uj, ja cię do...
Ale bo na policję zadzwonię! Raz, dwa, trzy! Już! Wynoś się! Przestań przyprowadzać tu ludzi! Bo wszystko przez ciebie to
Co to było?
Skóra, stary. Ja odpuszczam, ja już mam w dupie tą saunę, serio idę sobie nagrzać w jakiś inny sposób.
Wynoście się z tego pokoju!
Ole jazda.
Co tak się cieszysz?
Ogarnięte masz wszystko już.
No czyli co?
Jaszczur śpi u nas w pokoju.
A dziewczyna jego?
A dziewczyna jego u siebie, nie zapłacił kasy. Więc wiesz, ty już reszta należy do ciebie, tak?
Tak jak mówiłem.
No.
Ty, a w ogóle macie te coś?
Coś?
Poczekaj, ten, co się zakłada? A zabezpieczenia.
<laughs> Ci chodzi o te
O prezerwatywy.
Tak.
prezerwatywy?
Macie?
No ja mam.
No znajdzie się coś, no damy ci.
No wiesz, głupio nie skorzystać, nie?
No dobra.
Trochę się popuka.
A nie chcesz zalewać formy jak ostatnio? Już?
Nie, już jeden dzieciak mi wystarczy.
No to ci damy spoko.
No i całe szczęście, a jaszczurkowi się należy po prostu.
Zamykaj, no wchodzisz?
Dobra, zamykam już, zamykam.
Przecież tu zimno od razu wlatuje. Co ty myślisz?
Dobra, spokojnie.
Tam jest 1 stopień, a tu 21.
Ale tu się szybko nagrzewa, stary, tu się szybko nagrzewa, nie martw się.
Tutaj jest zajebiście. Zobacz, świeczuszki, ogrzewanie dla węgorza. Tu w krótkim jest gitara się ma.
No, widzisz, mówiłem.
Ha, nie se marzną tam, cieniaki.
Ja bym ci tutaj nie wcisnął byle czego. Znaczy wcisnął jeszcze, że za darmo dostałeś, stary, taką możliwość.
Dobrze, pa, kocyki mamy, kołderki. Damy radę, co?
Stary, tu masz kocyk, patrz.
A ty co, będziesz marzł?
Kocyk, kocyk, kocyk.
<laughs>
Ale twoja dziewczyna też marznie, jakbyś nie wiedział.
A co ja zrobię, że świeczki już ktoś zapalił wszystkie i nie mam co jej dać?
A pokazać ci jeszcze coś?
Moja wina?
Zaraz coś pokażę, jeszcze to zabrałem z domu, żeby inni nie mieli, pa.
Co?
Zaraz zobaczysz. Zaraz zobaczysz jeszcze.
Co zabrał?
Nie wiem.
Czy jakieś bonusy są?
Nie wiem, stary. Bonusa to ty będziesz dzisiaj mieć. Dzisiejszego wieczoru. Chyba.
BGC?
Co?
BGC, tak?
Nie.
Puszczać?
Pa, jeszcze dodatkowe dwa koce zabrałem. I tutaj mamy ogólnie z 5 albo 6 kocy, nie?
Tak? No i gitara.
A to
Fajnie.
I koce.
czy... Ale co z twoją dziewczyną?
Ale co mnie się pytasz? Ja już nie wychodzę stąd, będzie mi zimno.
Natalcia, słodka Natalcia.
Stary, gdzie ona jest?
W pokoju sama została jak patyk, ale się wstydzę.
Ale stary, to jest jednak dziewczyna jaszczura, jakby nie patrzeć.
A jak on mi odbijał na filmie moją, to co, to można? Ja się odwdzięczam. Jestem gotów, przyszedł na to czas. Wybacz za jaszczurka, ale on zwykłym kretynem jest po prostu. Jak może ciebie tak zostawiać? Przecież ja, gdybym miał te 500 zł, to ja bym opłacił za ciebie, a on co ma cię w dupie? Jaki z niego chłopak?
Beznadziejne.
No beznadziejny, zgadzam się. To jest zwykła partufa, można powiedzieć. Czy on o ciebie kiedyś zadbał? On w tej chwili ma ciepło, a ty tu marzniesz. To nie jest zachowanie na twojego chłopaka.
Masz rację.
No co innego ja, nie? Ja to jestem porządny chłopak.
Okej. No.
No, czemu uciekasz?
Nie wiem.
Zostań, ogrzej się ze mną.
Nie, mi już jest cieplej.
Nie no, ogrzej się, śmiało. Przecież ja nikomu nie powiem.
Nie, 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 nie.
No tak, co będziesz szła do jaszczurka? Nie przesadzaj.
Nie, wolę być sama.
Nie no, chodź, śmiało, śmiało. No, chodź tu do mnie, ogrzej się ze mną.
Nie.
No czemu?
Jaszczur, otwórz! On mnie molestuje, słyszysz?
Czego ty tam?
Otwórz, proszę!
Halo, co?
On mnie molestuje, proszę otwórz! Szybko!
Ja nie wpuszczam, bo zimne leci. Już jest nagrzane, już jest szczelnie drzwi są zamknięte.
Otwórz mi drzwi!
Ale drzwi są zaklejone, żeby zimne nie leciało.
To je odkryj, proszę!
Nie mogę teraz, już jest zmontowane.
Otwórz!
Możesz jeszcze zmienić decyzję.
Nie, nie zmienię. Proszę, Jaszczur, otwórz!
Śmiało. Śmiało.
Nie, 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 nie.
Pokój jest jeszcze wolny, jeden. Śmiało.
Jaszczur, otwórz, proszę.
Mówię, że nie otworzę, bo zaklejone są i tak ledwo słyszę, co ty tam gadasz.
Musisz mi pomóc.
W czym ja mam ci pomóc, Wiolka? Dlaczego ja w ogóle, a nie ktoś inny? Nie wiem, Adam, Hubert, trener. Dlaczego ja?
Nie mogę na nią patrzeć.
Na kogo nie możesz patrzeć?
A jak myślisz?
Nie wiem.
Jaka nowa zdzira się tu pojawiła? Dobrze wiesz, o kim mówię. Nie udawaj idioty.
No nie wiem właśnie.
Naprawdę nie wiesz, no jaszczur!
Dziewczyna jaszczura, tak?
Tak. I ona tutaj jest i ja jej tutaj nie chcę.
Dlaczego jej nie chcesz?
Nie mogę na nią patrzeć? Dlaczego ona w ogóle...
Aha, dlaczego nie możesz na nią patrzeć, skoro nie jesteś już z jaszczurem?
No i co z tego? Ale to nie znaczy, że on może sobie tu przyprowadzić, przepraszam bardzo, jakieś dziewczynę. Co to w ogóle ma być?
Czyli jesteś zazdrosna, Wiolka.
Ja?
Tak, no z tego co powiedziałaś, wydaje mi się, że jesteś po prostu zazdrosna.
Nie. Słuchaj, ja wiem, jak to wygląda, ale ja o tego śmiecia, ja nie jestem zazdrosna.
Jesteś.
Nie jestem, ale ty nie.
To czemu się uśmiechasz? Jesteś.
No bo tak, dobra, nieważne, słuchaj, ta szmata to jest dziewczyna, z którą on mnie zdradzał.
Ale musi być jakieś drugie dno, no dobra. Jakie jest drugie dno? Czekaj, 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 czekaj.
Tak?
Czyli jak ty byłaś w związku z jaszczurem, to on zdradzał ciebie z tą typiarą, która jest u góry teraz.
Tak. Tak? Tak, dokładnie. I co najgorsze, ona bardzo dobrze o tym wiedziała, ona przecież oglądała odcinki, wszystko, tak? I ona sobie na to pozwalała, żeby on zdradzał mnie i on też teoretycznie, no ze mną, tak? Wiesz, o co chodzi? I ona to teraz jest, rozumiesz? Ja nie jestem od tego śmiecia zazdrosna, bo mi już przeszło. Ale ja nie mogę patrzeć na jej ryj, rozumiesz?